Kochani, oto kolejna sobota i dzisiaj na tapet bierzemy następny przepis. A w zasadzie nie tyle przepis, co produkt. Otóż ostatnio tak się stało, że zamówiłam z ciekawości w jednej z kooperatyw coś, co się nazywało serki do smarowania, tudzież serki ziołowe. Bardzo mi to smakowało, ale stwierdziłam, że chętnie spróbuję i przetestuję w własny sposób, jak można byłoby sobie takie serki zrobić w domu. Przeczytałam skład i poeksperymentowałam, a chciałabym Wam w tym filmie dzisiejszym pokazać, jaki jest tego efekt. Do serkowej bazy potrzebujemy 2 szklanek namoczonych orzechów nerkowców. Nerkowców. Potrzebujemy pół szklanki oleju kokosowego. Potrzebna nam będzie 1/4 szklanki wody, także 6 łyżek płatków drożdżowych nieaktywnych, 6 płaskich łyżek. Chyba że lubicie bardzo smak drożdży, więc możecie dodać tego więcej. A także 2 cytryny. I to są rzeczy, to jest jakby baza, na podstawie której będziemy czarować różne smaki. Żeby ta baza nabrała smaku i była fajna, potrzebujemy przypraw. Będzie to sól himalajska, tutaj są 2 łyżeczki soli himalajskiej. Do wersji z pomidorami, a musicie wiedzieć, że zrobimy te twarożki, te serki w 3 wersjach smakowych. Jedna to będzie wersja pomidorowa i do niej dodamy zioła prowansalskie, a także ostrą papryczkę, taką tutaj malutką widać, i słodką paprykę, którą ozdobimy twarożek, serek. Oczywiście suszone pomidory, jest ich tutaj 5, tylko pamiętajcie o tym, żeby je namoczyć, bo inaczej serek będzie zasłony. Wersja na czarno, wersja z pieprzem i do tego posłuży nam zwykły czarny pieprz. Ja mam tutaj taki pieprz, który jest drobno mielony, ale świetnie nada się do tego pieprz, który będzie po prostu tłuczony w grubszych kawałkach. I wersja trzecia z czosnkiem, do tego będzie nam potrzebny ząbek czosnku oraz czosnek niedźwiedzi. No i co? Przystępujemy do zrobienia naszych serków. Zrobienie bazy serowej zaczniemy od tego, że odcedzimy nerkowce, zrobimy sok z cytryny i połączymy wszystkie składniki w blenderze.
Słuchajcie, miksujemy tak długo, aż nasza masa osiągnie bardzo gładką konsystencję. To ma być po prostu idealnie gładkie, więc miksujcie dotąd, aż Wam się to zgładzi. To jest moment, w którym możecie zdecydować, czy chcecie mieć twarożek na słodko, czy na słono. Ponieważ my dzisiaj pracujemy nad wersjami, które są wytrawne, do naszej masy dodajemy 2 łyżeczki soli himalajskiej. Nie chciałam, żebyście dodawali więcej, bo może się wtedy okazać, że serek będzie za słony, a czekają nas jeszcze przyprawy. Dobra, kochani, to teraz, kiedy mamy już gotową naszą bazę, możemy zabrać się za przygotowanie odpowiednich wersji smakowych. Zrobimy najpierw wersję z pomidorami. To będzie wersja bardzo ostra, ponieważ zamierzam do niej dodać bardzo ostre, małe, takie bardzo małe papryczki. Zaczniemy przede wszystkim od tego, że przygotujemy sobie taką pastę pomidorową, którą połączymy potem z twarogiem. Potrzebujemy do tego naszych namoczonych pomidorów. Jeśli ich nie namoczymy, istnieje ryzyko, że nasze twarożki, nasze serki, które zrobimy, będą bardzo, bardzo słone, ponieważ pomidory są słone. Do pomidorków dodajemy około łyżeczki ziół prowansalskich. Dobrze by było zrobić z nich lekką pastę, więc dodam odrobinę twarożku naszego, naszej bazy serkowej, żeby to się ładnie połączyło. Kilkoma pulsacyjnymi ruchami rozdrobnimy pomidorki na tyle, żeby sobie potem ładnie, że tak powiem, układały się w serze. Słuchajcie, każdy z naszych serków to będzie miał wielkość, pojemność około jednej szklanki. Także w tym właśnie kubeczku, w tej naszej kubku będziemy robić, przygotujemy masę pomidorową. A teraz do pasty z pomidorów dodam nasze papryczki. Papryczki są bardzo wysuszone, więc trzeba je zgnieść i takie rozdrobnione dodać do pomidorów. To jest moment, w którym nakładamy nasze serowe ciasto. Chodzi teraz o to, żeby te rzeczy sobie wymieszać. Spróbujcie na smak, czy masa jest dostatecznie słona, bo co prawda nic się nie stanie, jak nie będzie dość słona, bo można sobie dosolić, ale fajnie by było, gdyby te smaki solą się już przegryzły.
Papryczkę, która nam została, o tą, zostawiamy na później. Sami się przekonacie, do czego będzie potrzebna. To na razie tajemnica. No więc kochani, jak już nasz serek jest wymieszany i uważacie, że jego słoność jest dostateczna, to przekładamy go sobie do naszej kokilki. A kokilkę musimy przygotować w ten sposób. Wkładamy do środka folię spożywczą i co? I tutaj przekładamy twarożek, serek. Jeśli chcecie, możecie serek też zrobić w słoiku, tylko wtedy będzie go ciężej wyjąć. Będziecie musieli go wyjadać łyżką. Teraz trochę postukam, żeby z serka uwolniły się pęcherzyki powietrza. Pokażę Wam teraz, co zrobić, żeby serek miał taką ładną powierzchnię u góry. Opcja druga. Robimy następny twarożek. Następny serek do smarowania. Ha, ha, ha. Teraz będziemy robić serek w wersji pieprznej. Ta opcja to będzie serek z czarnym pieprzem. Mniej ostra niż ten nasz pomidorowy, ale o zupełnie innej nucie smakowej. Tak jak poprzednio, nakładamy szklankę naszej bazy serkowej i przyprawiamy pieprzem. Pieprz. Tutaj są około 2 łyżeczki. Wsypujemy pieprz do środka. Myślę, że jak wsypiemy pół, to nam w zupełności wystarczy. Opcja numer 3. Robimy serek w wersji czosnkowej. Posłuży nam tutaj do tego zwykły czosnek biały oraz czosnek niedźwiedzi. Gotowe serki przelane do kokilek bądź takich pojemników, do których chcielibyście je przelać. Przekładamy, a w zasadzie wkładamy do lodówki na minimum 12 godzin. Słuchajcie, no to w związku z tym, że trzeba byłoby czekać 12 godzin, aż nasze serki się zrobią. Ja oczywiście przygotowałam te serki wcześniej, żebyście mogli zobaczyć, jak można serki ozdobić, albo jak zrobić, żeby wyglądały tak pięknie, jak to często wygląda na zdjęciach. Nie musicie robić tego, co Wam teraz pokażę, bo to już oczywiście jest więcej zachodu, ale możecie. Jeśli chcecie, żeby Wasze serki wyglądały ładnie i smacznie, to myślę, że to Wam się spodoba. I tu właśnie przydadzą się nasze przyprawy, papryka oraz zioła prowansalskie.
To jest ten moment, w którym będziemy, <coughs> przepraszam, już przed kamerą testować smaki. Niestety spróbowaliśmy wcześniej, bo nie mogliśmy się powstrzymać. Dobra. Janek, teraz będzie wersja pieprzowa. Proszę Cię bardzo. Próbuj.
Jest taka naprawdę kremowa konsystencja, a dodatkowo do tego naprawdę genialny smak takiego serka z pieprzem. Naprawdę super jest.
Pieprzny, pieprzny serek. Dobra, to teraz słuchajcie, wersja, jak to pokroić? Wersja paprykowa.
Okej, jest ostry.
I to jest fajne w tym serku, że ta ostrość jest taka nierówna, nie?
Tak.
Że trzeba na nią poczekać. A już jak się pojawi, to daje czadu.
Tak. Tak. Trzeba właśnie raz jesz i tak jest troszkę ostro, troszkę nie, a raz jak trafisz, to naprawdę jest
Pali. Dobra.
rozgrzewający bardzo na takie chłodne noce. Idealne.
Letnie chłodne noce. Dobra, słuchajcie, to teraz wersja z czosnkiem.
Genialne. Naprawdę każdy z tych serków wnosi jakąś taką nową bazę, nowe smaki. I każdy jest super.
Dobra, słuchajcie, to jest tak. Chyba się zgadzam z Jankiem we wszystkim, co mówi. I nie będę z Tobą polemizowała, bo każdy jest super. I teraz króciutko powiem Wam, co można w tych serkach zrobić inaczej. Po pierwsze, na etapie tworzenia bazy, zamiast dodawać sól, dodajcie coś słodkiego. Czy to będzie syrop z agawy, czy to będzie cukier kokosowy, czy to będzie syrop klonowy, tudzież mielone daktyle, coś, co sprawi, że ten serek będzie słodki. Zwykłego cukru Wam nie polecam, bo to jest strasznie niezdrowa sprawa, ale generalnie poszukajcie sobie słodzika, który Wam pasuje. Pamiętajcie tylko, że słodzik w wersji płynnej rozrzedzi nam konsystencję serka. To pierwsza rzecz. Druga sprawa jest taka, jeśli chcecie robić serka pomidorowego na ostro, nie dodawajcie ostrej papryki. Jeśli chcecie zrobić serek ostry, paprykowy zamiast pomidorów, to dodajcie po prostu ostre papryczki i troszkę ostrej papryki do serka, żeby nadać mu fajny czerwony kolor. Serek pieprzowy, czarny, biało-czarny.
Tutaj też możecie stopniować ostrość. Możecie go zrobić bardzo ostry, możecie go zrobić mniej ostry, wystarczy wybrać odpowiedni pieprz. Fajnie będzie wyglądał pieprz tłuczony, taki czarny, który jest w grubszych kawałkach, jeśli jakby obtoczycie tym pieprzem serek. No myśmy akurat tutaj nie mieli pieprzu takiego tłuczonego ani w ziarnach, żeby go utłuc, więc zrobiliśmy to wszystko w wersji mielonej, ale spokojnie możecie eksperymentować z pieprzem. Możecie eksperymentować z pieprzem zielonym, czarnym, czerwonym. To wszystko też będzie wyglądało bardzo fajnie. To było trzecie. Po czwarte, jeśli chodzi o twarożek z czosnkiem i z czosnkiem niedźwiedzim, jeśli nie macie czosnku niedźwiedziego, nie przejmujcie się naprawdę. Możecie równie dobrze obsypać czy obtoczyć ten cały serek na przykład bazylią świeżą. Bardzo ładnie gra z czosnkiem. Możecie spróbować z tymiankiem, z rozmarynem, cokolwiek przyjdzie Wam do głowy. I ostatnia, piąta wskazówka to jest taka, że na dobrą sprawę to możecie sobie te serki robić po swojemu. Możecie go zrobić na przykład w wersji z czarnuszką. Też będzie bardzo fajny. Możecie go zrobić w wersji, jakiej jeszcze? Indyjskiej. To jakieś curry, nie?
Mhm.
Do tego.
No, ja jeszcze na słodko.
A, słodko.
Wersja, tak jak były takie cot, taki jogurt cot, to myślę, że jakoś można z czekoladą jakieś takie połączenie zrobić.
Stracciatella.
Tak, myślę, że będzie też dobre. Myślę, że to na przyszłość
Stracciatella. No. Eksperymentujcie, bawcie się tym, bo przepis jest genialny.
jest super, naprawdę.
Jej, udało się, piąteczka. Dzięki. No więc tak, kochani, mam nadzieję, że przepis Wam się podobał, bo naprawdę włożyłam w niego mnóstwo serca i przygotowań. Janek jest zachwycony i mam nadzieję, że Wy też będziecie zachwyceni smakiem, bo serki wychodzą fajne. Gdybyście mieli jakieś uwagi albo chcielibyście się czegoś dowiedzieć, piszcie tam na dole w komentarzach. Tam też na dole znajdziecie dokładny przepis, jak zrobić te serki do smarowania oraz moje wskazówki, co można byłoby zrobić inaczej. No i co? Bardzo Wam dziękuję za ten dzisiejszy film i dziękuję Wam też bardzo, ale to naprawdę bardzo za to, że jest Was już ponad 500 osób, które subskrybują kanał, subskrybują testowalnię. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że będziecie moimi apostołami i będziecie mówili dalej innym o tym, że istnieje taki kanał. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie. Będę dalej kręcić materiały, będziemy dalej z Jankiem wymyślać nowe pomysły, masło maślane. Nadal będziemy testować przepisy i zobaczymy, co przyjdzie następne. Dzięki, do zobaczenia za tydzień.